Tak w kwietniu wyglądał plac na osiedlu Kochanowskiego w Ćmielowie. A dziś w tym miejscu stoi budynek świetlicy.
Ta 70-metrowa świetlica posiada właśnie nowoczesne rozwiązania. Jest naprawdę jedną z najnowocześniejszych, jaka w tym momencie jest na terenie gminy Ćmielów. Posiada oczywiście źródła fotowoltaiczne, posiada również nowoczesne łazienki z dostępnością dla osób niepełnosprawnych. Są też rozwiązania dla tychże osób, które by miały utrudniony dostęp i potrzebowały w każdej chwili pomocy. Jest świetnie wyposażona kuchnia, również i w naczynia. Jest sala spotkań wyposażona w stoły, krzesła.
Na osiedlu Kochanowskiego rozwija się budownictwo jednorodzinne, przybywa mieszkańców. A do tej pory jedynym terenem rekreacji było boisko i siłownia pod chmurką. Tutaj również gmina zaplanowała budowę domów w ramach społecznej inicjatywy mieszkaniowej.
Mieszkańcy oczekiwali od wielu, wielu lat właśnie takiego miejsca integracji, takiego miejsca do spotkań, gdzie może się teraz Rada Zarządu Osiedla zbierać, mogą też integrować i spotykać się mieszkańcy. Świetlica będzie ogólnodostępna.
Ale jak podkreśla Joanna Suska, budynek świetlicy to początek zmian.
Tutaj jest jeszcze dość miejsca do tego, aby właśnie na zewnątrz powstała altana, aby było miejsce też integracji zewnętrzne z grillem, z ławeczkami. To wszystko drugi etap.
Oficjalne otwarcie świetlicy zaplanowano na połowę października. Koszt jej budowy to ponad 680 tysięcy złotych.